Cześć, z tej strony Gnomek i to jest szybka wiadomość. Mam nadzieję, że kolejny filmik wyjdzie jak najszybciej, chociaż nic nie obiecuję. I kolejna sprawa, kolejnym filmikiem nie będzie Let's Play. Wszystkie serie Let's Play, które do tej pory robiłem, nie będą dokończone, a wszystkie zapowiedziane nie będą zrobione, ponieważ postanowiłem zmienić trochę kanał. No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co, jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć więcej, kliknijcie na, do opisu. Wiem, tam będzie prawdopodobnie dużo tekstu, ale no cóż, czasami trzeba poczytać. Jeżeli po prostu chcecie się zdenerwować na mnie i napisać coś w komentarzu, to też proszę bardzo. Ale póki co nie odwołuję do końca swojej decyzji, ponieważ myślę, że warto by było zrobić taki drobny eksperyment, jeżeli można tak to nazwać. Yy, da. Siema. Cześć.